Rozpoczynam nagrywanie, czyli ja jestem medykiem.
Val is the medic. She keeps the team alive.
O, dokładnie.
Use the med gun to heal or revive teammates from a distance.
O, patrzcie, medgun, żeby leczyć.
As the medic, use the healing burst to keep yourself and nearby hunters alive. If the medic falls in battle, the team is sure to follow. Stay alive, medic. When in combat, use the sniper rifle to create weak spots on the monster for the other hunters to target.
Stay alive. Aha, widzicie.
The tranq rifle will slow the monster and highlight its location for a short amount of time.
O, to jest ten zajebisty, który mnie tak spowalnia. To jest dobre. To jest dobre, to spowolnienie, to sp-, siema grubokrojony, trzymaj się. To spowolnienie jest niezłe, bo to bardzo przeszkadza. Zobaczymy. Medic tip. Always heal your teammates between battles. No dobra.
Val, darling, we get off of this rock, what are you gonna do with your shares?
O, nawet intro jest.
Well, I should report back to Ganymede. But if we get out of here, I'd sort of like to follow this through. See where these monsters came from.
You notice how everyone's talking like we won't make it out of here?
Ciekawe, czy będzie w tej grze jakiś single player, wiecie?
Yeah. Yeah, I do.
You think we'll make it?
I think two things. I think most of us will make it out of here.
Most of us.
And I think whatever happens, it will not be straightforward. Getting out of here is gonna be like everything else so far.
No halo.
Complex.
Co tam, Goniu?
Sounds about right.
Kurde, wiesz, nie denerwuj. Zaraz ci kurde wyślę na Skype.
Steamodon! Best to leave them alone.
Dobra. Mają go? A mnie tam nie ma, fuck. Mają go, czy go nie mają? O kurwa, arenę otworzyli, a mnie nie ma w środku. A nie, jestem, dobra. Bo ja mogę do niej wejść, myślałem, że się nie da.
Hang on. Switching to trank mode.
Y'all want to see some shit? Stand by.
Trank dart in. Monster pissed, Slow.
Dobra.
Bullseye. It's
Dobra.
To dostajesz wiadomość na tym Skype'ie.
Yy, jaką wiadomość?
No zobaczysz, masakra.
Kurwa, on tu jest gdzieś pod spodem. O fuck, no to fail. To trzeba do, do środka wchodzić, a my, my jesteśmy na górze z typem.
Like that. Watch out, it's free! Tranq dart in!
Czekajcie.
Ready! Bullseye. It's drugged.
Już prawie padł. No ale jak my go ciągle łoimy, jak on jest ciągle spowolniony, to wiecie. Co za koleś, dobra. On jest powolny bardzo.
Trap ready. Trap out. Trap out. Bullseye. It's drugged.
Dobra.
There. Do you see? Out there. That's our target.
Fuck. Kurde, uciekł nam.
Trap on the ground!
To spowolnienie jest takie O P, że on kurde... A, pokonaliśmy go, chyba go ten monster pobił. <laughs> Moi drodzy, to była szybka gra. Sou Medyk na... na... Nie no, po co leczyć swoich, jak żeśmy typa pocisnęli. Patrzcie. Jego chyba kurde z dwadzieścia razy żeśmy mu zasadzili tego. Charakter mastery.
Wygrałeś już, stary?
Heal damage, nic nie zrobiłem, heal damage. Co? No zagrałem, no wygraliśmy. Koleś był słabym monsterem, wziął kamień na początek. No i po co mu ten kamień?
Ogarnij, stary.
Co damage? Co mam ogarnąć?
Ogarnij, stary, jaką miałem akcję.
Ale gdzie?
Dałem ci. Nie mogę mówić ty na Skype'ie.
Gdzie mi to napisałeś? Weź mi to nas, napisz tu na TeamSpeaku, bo nie mogę Skype'a, bo mi się otworzy jeszcze na ekranie.
Przekopiuję.
I co, podobało wam się? Żeśmy typa dojechali, co? Kurde. Na bogato. No i tyle, co tu dużo gadać, moi drodzy. Hmm, patrzcie, jak żeśmy go śledzili. Śledzimy, śledzimy. Ja się tu zgubiłem, trochę szkoda. Mogłem od razu. Powiem wam, to spowolnienie u medyka to jest najlepsza rzecz, bo on naprawdę powoli się wtedy rusza. A dorwaliśmy go zanim pierwszą ewolucję zrobił, więc widzicie, jak mu życie spadło. Praktycznie wszystko na samym początku stracił.
No. Ładnie. I w ogóle myśmy go chyba nie zabili. Jeszcze raz to niech to spojrzę. Patrzcie. Oni podchodzą, zaczynają w niego napieprzać. Patrzcie, jak mu życie spada, spada, spada. Ja wbijam, spowalniamy go i już jest kurde po nim. Tu jeszcze go zgubiłem później <laughs> pod spodem. To był fail. I on teraz ucieka. Mi się wydaje, że go N P C zabił. Patrzcie, on idzie. Tak, i go... Chociaż, no nie wiem. Coś go tam zabiło. Ale to chyba nie byliśmy my. Tak to już jest Evolve.